T V Podkarpacie kropka P L.
Wyjątkowy Dzień Dziecka zafundowali podopiecznym Domu Dziecka w Sanoku Stowarzyszenie Mieszkańców i Sympatyków Załuża i Ośrodek Osada Załuż. Dzieciaki pierwszego czerwca spędziły właśnie na osadzie, korzystając z wielu dostępnych tam atrakcji.
Dzieci bawią się wspaniale, są radosne, zadowolone i tak też powinien wyglądać właśnie ten ich y, Dzień Dziecka.
Mili goście jednym tchem wymieniali atrakcje, z jakich mogli korzystać tego dnia.
Jak w ogóle dzisiaj spędziłeś ten dzień i co ci się najbardziej podobało?
Był taki fajny questing, w którym chodziliśmy i szukaliśmy różnych informacji. To było bardzo fajne i mógłbym to przeżyć jeszcze raz. Ale też było fajnie, gdy zbieraliśmy truskawki, podjadaliśmy je, pływamy, gramy w siatkę, jemy kurczaki, różne takie rzeczy. Fajnie tu jest i ja bym mógł tu spędzić nawet cały weekend.
Najbardziej z atrakcji podobały mi się, podoba mi się basen. Mogłabym być częściej na takich basenach. No i bardzo lubię po prostu pływać. I tyle.
A jak w ogóle ten dzisiejszy Dzień Dziecka tutaj minął e, na osadzie w Załużu?
Bardzo dobrze. Fajne było zbieranie truskawek i różne takie questy, jakieś pytania, odpowiedzi i szukanie szlaków.
Warto dodać, że truskawkowa niespodzianka była możliwa dzięki współpracy właścicieli truskawkowych pól w Bykowcach i Zabłotcach właśnie z Załuskim Stowarzyszeniem. Oprócz wymienionych atrakcji nie zabrakło przejażdżek terenowym łazem. Naturalnie nie były to ekstremalne jazdy terenowe, niemniej równie miłe i przyjemne, bo i pogoda tego dnia dopisała. Dzień został zwieńczony wspólnym grillem.
Dzieciaki mają w sumie takich mało takich radosnych dni. E, idą wakacje, e, no i też e, my musimy zapewnić w jakiś sposób e, wolny czas tym dzieciom, a nie zawsze nas stać na, nie zawsze posiadamy na to środki finansowe. E, dlatego e, na pewno znajdują się ludzie, którzy, którzy nam pomagają i zawsze im za to dziękujemy. Ale gdyby byli inni chętni, żeby, żeby wystąpić do nas z taką propozycją i z taką pomocą, to również bylibyśmy bardzo szczęśliwi, a zwłaszcza dzieciaki.
Podopiecznych Domu Dziecka na Osadzie odwiedziła Malwina Bichun, która wraz z Maciejem Ochęduszko z powodzeniem wystąpiła w programie muzycznym Aplauz, Aplauz. Malwinę w Załużu będziemy mogli zobaczyć, a nawet usłyszeć już dziewiętnastego czerwca podczas organizowanego tego dnia festynu, na który i Państwa serdecznie zapraszamy. Portal esanok kropka p l jest patronem medialnym tego wydarzenia. Szczegóły już niebawem na naszym portalu.
T V Podkarpacie kropka P L.